Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym levelu. Levelu pełnym sejwowania i jeszcze pełniejszym failowania. I spadania. <laughs> Tak. Witam Was w Wielkiej Piramidzie. Będziemy dużo sejwować, dużo spadać i dużo się irytować. Przynajmniej takie jest założenie początkowe. A jak nam to wyjdzie, to zobaczymy. <laughs> Ta. To jest, ja wiem, trochę bitchy level. Będziemy musieli znaleźć sobie drogę na górę piramidy. O, i ninja! Których już dawno nie widzieliśmy. <laughs> Tak, w każdym razie będziemy musieli znaleźć sobie drogę na bok piramidy, a później na górę piramidy, a później na bok piramidy i tak do końca życia. <laughs> No chodź tu! No. I tak będziemy biegać po piramidzie do końca życia. A przynajmniej do końca mojego życia, bo podejrzewam, że prędzej czy później popełnię samobójstwo. Tutaj jest tak mało ciekawie ukryty sekret, ponieważ dokładnie tak samo jak w poprzednim levelu. A czy się prosiło, żeby gdzieś tam na górze w tej piramidy był ukryty? A z jednej strony cieszę się, <laughs> że nie jest tak, że nie muszę jeszcze skakać gdzieś na bok, żeby zdobyć sekret, natomiast z drugiej strony wydaje mi się, że dużo ciekawiej byłoby, gdyby był ukryty gdzieś tam na tej piramidzie schodkowej, niż w ten sam sposób, w jaki był ukryty w poprzednim levelu. No ale cóż. O! Boże, przepraszam, chyba kichnę. O! Co? Przepraszam! O. To wszystko przez zabawy wiatrakiem. Wow, nie w ścianę. Przepraszam. <laughs> Dobra, wyłączymy na razie ten wiatrak. I weźmiemy apteczkę. <laughs> Boże, ile w tym ekwipunku wszystkiego jest. Tu coś jest? Nie, nic tutaj takiego nie widzę ciekawego. Natomiast tutaj nie wchodźcie, to chciałam powiedzieć, ponieważ to jest po prostu taki trapdoor. Trapdoor. Tam nic nie ma poza wielką dziurą, przez którą spadniecie w dół.
Nie w tę stronę, Laro. Tak. I to jest <laughs> właśnie piramida, po której będziemy się wspinać. Tak, jest piękna po prostu. Aż komputer jej nie może wczytać. Natomiast tutaj mamy kilka dobroci. Tak. Tutaj mamy dobroć numer 1. Tutaj mamy, wow, wstrętnego latającego skarabeusza, którego Lara nie umie trafić, ja zresztą też. A tutaj mamy apteczkę. Do naszej wielkiej kolekcji całej <laughs> całej masy apteczek. Uuu. Nie no, nie powstrzymam się. Boob angle! <laughs> Sorry, nie mogłam się powstrzymać. Okej. Dobra, to idziemy na spotkanie z przeznaczeniem. I ostrzegam, że będę tutaj dość dużo sejwowała. Oto The Great Pyramid. Ta. Jak to się mówi? Pain in the ass. O Boże. Ta. Nie dajcie się zwieść temu pięknie powiewającemu warkoczowi Lary. Ponieważ ten level nie będzie taki spokojny i... <laughs> <gasps> Oh my god! Nie! Boże! Nie! Chciałam tutaj zapisać dopiero. Oh god! <laughs> Dobra, widzimy się za chwilę z powrotem. <laughs> Okej, no i jestem z powrotem. <laughs> Mówię wam, ta piramida wydziela po prostu złą karmę i to wszystko przez to. To wszystko przez to. A dopiero wydzieli mi złą karmę, jak zacznę. No, pewnie to było do przewidzenia. Norma. Nie, <laughs> po prostu jestem zirytowana już teraz. <laughs> Ona naprawdę potrafi być trochę bitchy. Och Boże! Jeszcze nawet nie zaczęłam się wspinać w tej debilnej piramidzie i już ginę. To jest naprawdę chore. Chyba naprawdę będę tutaj sejwować co 5 sekund. O, dobra. Muszę się wyluzować. Czy ja miałam w ogóle spadać stąd? Tak, chyba miałam. Nie wiem, szczerze mówiąc. Czy wy też widzicie tutaj twarz? Twarze właściwie. O, tutaj dokładnie nad głową Lary. Twarz taka. Chyba już pokazywałam kiedyś tę twarz, ale...
Dobra. Okej, to się udało. Ale nie cieszcie się tak bardzo. No to dopiero początek zabawy. Nawet nie bardzo wiem, gdzie mam iść, szczerze mówiąc. No, na pewno nie tutaj. Oh god. Dobra, to będzie długi level, naprawdę. No, nie mam bladego pojęcia. Aha, mogę tutaj iść, Boże, jak jestem tępa. A dużą przeszkodą we wspinaniu się tutaj będzie to, że będą spadały na nas kamienie, niestety. Ach, będzie czasami ciężko unikać. Okej. I tak jak mówiłam, będę tutaj sejwować dosłownie co chwilę. Zawsze możemy się ukryć w ten sposób. W razie co przed kamieniem. Natomiast trzeba mniej więcej wtedy wiedzieć, gdzie one się pojawiają i mieć <laughs> dobry refleks. No, w innym wypadku to może być niestety ciężko! No. Okej. Dobra, i zapisujemy grę. <laughs> Przepraszam, ale będziemy zapisywać grę co chwilę i tyle. No właśnie z takich przyczyn. Chociaż... A nie! Udało nam się, wow! Normalnie fuksem. Dobra, nie będziemy drażnić szczęścia i zapiszemy. Okej, super. O, czyli pierwsza część wspinaczki nawet nam poszła bezboleśnie. Okej. Robal zabity. Wow. Nie, naprawdę Lara ma po prostu <laughs> takie skoki, że dla żadnej żywej ludzkiej istoty by nie były osiągalne tego typu skoki. Natomiast no cóż, dla Lary są. Okej. Tu skaczemy po apteczkę, dzięki czemu przy okazji unikamy tego. No i zaczyna się zabawa. Ze skakaniem. Nie wiadomo gdzie, nie wiadomo po co, nie wiadomo jak długo.
Nie, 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 nie. <laughs> Nie, nie, nie i jeszcze raz nie. To zupełnie nie tak miało wyglądać. Ani nie tak. No fuck no! Naprawdę tutaj pasowałoby sobie zrobić jakąś rozpiskę po prostu. Co, gdzie i jak. Gdzie tutaj trzeba skakać. To naprawdę bez tego to... One nas jeszcze potrafią zepchnąć, żeby nam nie było za miło. Więc no. Nie wiem, gdzie mam skoczyć, dlatego zapiszę. Nie wiem, czy tu mogę? No jasne, że nie mogę. No bo po co? O Boże. No Bożeż ty mój. Muszę tam doskoczyć dalej, no. Aha, super, jeszcze sobie złego save'a wczytałam. <laughs> O matko. A tu mogę stanąć? Nie, tu już nie mogę. Okej, chyba że muszę w ten sposób to zrobić. Jakoś tędy dojść tam. Okej. No dobra, ale to mi tak jakby niewiele daje. Można sprawdzać to podchodząc do tych bloków i sprawdzając, czy Lara na nie wejdzie po prostu swoimi seksownymi nóżkami. Jeżeli tak, no to wiadomo, że można na nie wskoczyć. Natomiast jeżeli nie, no to super. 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 Nara. <laughs> O Boże, ty mój. Spędzimy tutaj trochę czasu. Ostrzegam. Jezus, naprawdę nie wiem, jak mam tam skoczyć, no. O, przepraszam was bardzo. To jest SMS. Dobra. Nie wiem. No jak się tutaj cofnę, nic mi to nie da, ponieważ tutaj też tam nie wskoczę. Chyba że faktycznie mam tutaj trochę zjechać. Okej. I może tędy jakoś. O. O! Fucking machen! Nie tak to miało wyglądać. Absolutnie. Nie no, bo się wkurzę za chwilę, no i co? I gdzie ja wylądowałam? Ta, na samym początku, super. Nie no. Tu nie wiem, stąd się tam nie dostanę. O! <laughs> Okej, nie wiem. Okej, tędy mogę zejść. I tędy. Zapiszemy tutaj. I nie mam pojęcia, gdzie mam teraz skoczyć, naprawdę. Po prostu skaczę na oślep. No i to był zły oślep. O, Boże. Nie. Oh my god. Dobra, jeżeli mi dalej tak nie będzie szło, to po prostu wytnę to i... Chociaż no nie wiem, chciałabym wam pokazać, którędy tam trzeba dojść, ale... No ale widzicie, że to jest taki bitchy. No tak daleko nie doskoczę na pewno. Tym bardziej, że jest tu... To... O Boże. Nie, naprawdę, za chwilę się sfrustruję. A tam bym na górę doskoczyła? No tak. Oczywiście musiałam się po drodze zatrzymać, no bo czemu by nie? Nie, zastanawiam się, czy tu bym na górę mogła doskoczyć. Kurcze pieczone! Bo się zacznę drzeć zaraz, naprawdę. Jesus. Naprawdę, mało który level w Tomb Raider 4 zjadł mi tyle nerwów, co ten. Nie, bo tutaj też zyska. Nie. Nie wiem, naprawdę. A chcę wam pokazać drogę mniej więcej, jaką trzeba przejść, ale... Ale nie wiem, czy to nie wykroczy poza moje możliwości Tomb Raiderowe. Naprawdę nie wiem, czy nie powinnam iść tam. No. Tu mogę wejść. Czemu ja tutaj wcześniej nie mogłam wejść? Pff, fajnie, super. <laughs> Okej. Nie, naprawdę ambitnie przechodzę ten level, nie ma co. A nie, ja tutaj mogłam wejść, tylko że zsuwałam się stąd. No i co? No i weszłam tutaj, gdzie byłam, no. O, nie wiem, naprawdę.
A, tu mogę wyjść, wow. <gasps> A! A! Boże! Znalazłam drogę i spadłam. Fuck po prostu. Okej, czyli tędy mogę mniej więcej iść. Spoko. Luzik w ramionkach. Co dalej? No jedyne co mogę, to mogę zrobić tu, ale... Aha, czyli musiałam tam dalej skoczyć. Chwila. Dobra, teraz kapuję już. Okej, dobra, jesteśmy na dobrej drodze ogólnie. Tu muszę skoczyć. O, a dzięki temu stanę tutaj. Ta, super. Nie wiem, czy dobrze spadłam, pewnie źle. Dobra, jeżeli tu się nie da stanąć, nie da się. Dobra, to idziemy jeszcze raz. I tak po prostu do usranej śmierci, za przeproszeniem. Aż znajdziemy dobrą drogę. A wy, przykro mi, będziecie musieli stać tutaj i na to patrzeć. I jeszcze raz. I nic nie wycinam, po prostu nic. Na wszystko będziecie patrzeć, przykro mi. Skoro ja się mogę męczyć, to wy też. <laughs> Ta, to jest straszne, przelewam moją złość na widzów. Ale trudno, komuś się musi oberwać, sorry. Okej. Dobra, mam nadzieję, że tam trzymacie kciuki. Pewnie, żeście nie trzymali. O, ho, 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 ho. Dobra, sprawdzimy. Czy mogę na przykład stąd skoczyć tam? No nie bardzo. Bum, bum i bum. I bum. <laughs> Dobra. Okej, naprawdę. Już mega skupienie. No jakbym mogła na ten skoczyć, ale... O, super. No mogę, tylko ciekawe, czy teraz mogę skoczyć do góry.
Nie wiem, czy mam to robić z rozbiegu. Okej, mogę z rozbiegu. No i tutaj oczywiście już szczęście się do mnie nie uśmiechnęło. Jest, ale jedyny plus jest taki, że gdzieś tam idziemy do przodu jakoś tam. W ten czy inny sposób. Okej. Chyba był to fart, więc <laughs> fartujemy, zapisujemy. Nie, no nie, nawet nie wiecie, co to znaczy. Bieganie tutaj po tym wszystkim. O. Wiecie co, mam wrażenie, że te latające skarabeusze nam w jakiś tam sposób sugerują, że idziemy dobrą drogą. Ponieważ się pojawiają i... O mój <laughs> Boże! Cały ekran zapisów. A. Nie. Nie. To nie tak miało być. Absolutnie nie. Absolutnie. Nie wiem. Ta. Jasne. Spadnij, zabij się, kretynko jedna. Bitches. O! God. Pojęcia nie mam, gdzie mam skoczyć. Czyżby tam? Znaczy tu nie, bo tu spadnę, no. O, jestem już tak blisko. Tak blisko, a tak daleko. Chwila, tu mogę wejść na górę. I tu mogę wejść na górę. I tu mogę wejść na górę. Okej. I co mi to da? Chwila, tu bym nie wchodziła na górę, tylko bym skoczyła tam. Mam. Nie mam pojęcia. Serio nie mam pojęcia. A mamy już całą stronę zapisów. Okej, tu mogę. I podejrzewam, że tu mogę. O Boże, ale był fuks po prostu. Dobra, zapiszemy na tym samym. I podejrzewam, że tu mogę. I... Om nom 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 nom. I podejrzewam, że jak skoczę tam daleko, to już powinnam się zsunąć tam, gdzie powinnam się zsunąć. Czyli do następnego levelu. Oh God! Jest! Jest! I boom, shakalaka, shaka, boom, boom, boom. Ha, ha, ha! O Boże! <laughs> To było ostre. Okej. Znajdujemy się w Khufu's Queen's Pyramid.
O, i mam tak serdecznie dość, że po prostu się z wami pożegnam. Nie, muszę to odreagować po prostu, nie wiem. <laughs> Zrobić sobie herbatę, tosta, nie wiem co. Pooglądać nagie pośladki Rala Posępnego i takie ten typ rzeczy muszę po prostu porobić, bo to przechodzi ludzkie pojęcia. <laughs> Więc trzymajcie się i do następnego levelu. <laughs> Cześć!